MKS Funfloor Perła Lublin szykuje się do ligowej zimy, ale najpierw przerwa świąteczna. Dziś w tej świątecznej już atmosferze są z nami Kasia Portasińska, Dominika Więckowska i Paulina Wdowiak. Witam Was serdecznie.
Kamera numer 1. Witamy.
W to, że te przygotowania treningowe idą Wam znakomicie, to nie mamy wątpliwości. A jak u Was przygotowania do świąt właśnie?
Ja mam choinkę.
Choinki ubrane.
Też mam choinkę. <laughs> Wspólnie ubierałyśmy.
Ubierałyśmy wspólnie, także
Tą choinkę też?
Tak.
Tą choinkę tak, wczoraj ubierałyśmy ją. Było mnóstwo zabawy tutaj. Także, że to studio tak wygląda, to szacun, nie?
choinki ubrane, prezenty kupione.
No.
No.
Śniegu za oknem nie ma, na choince jest.
Tego zazdroszczę, bo jeszcze muszę się tym zająć.
Nie no, pada już, także czuć, nie?
Ale jeszcze w treningu...
Możemy wpaść i ubrać jak coś.
Choinka jest ubrana, ale z prezentami gorzej. A powiedzcie, ale jeszcze jesteście w treningu?
Tak.
A kiedy wy...
Aktualnie.
Bo rozumiem, że wyjeżdżacie się spotkać z rodzinami.
Tak, w środę mamy chyba ostatni trening.
W środę rano, tak.
I w czwartek indywidualnie, a piątek już święta.
A wcześniej planujecie jakieś spotkanie drużynowe?
We wtorek mamy wigilię drużynową. <clears throat> Będziemy sobie.
No, taką ogólnie ze sponsorami i chyba tyle.
Tak, tyle.
Tak zakończymy świątecznie.
Znaczy rozumiem te spotkania, które wynikają z obowiązków dotyczących sponsorów, ale na takie towarzyskie spotkanie też rozumiem, że Was czeka, tak? Drużynowe.
<laughs>
Dbamy o to, żeby takie były. Nie jedno, ale...
Ale teraz ten czas mamy trochę napięty ostatnie te dni przed świętami. Dużo się dzieje, także nie wiem, czy znajdziemy czas, żeby
No, jest sporo akcji zaplanowanych na ten czas, więc w tych ostatnich dniach chyba będzie ciężko takie już pozaklubowe coś zorganizować.
takie spotkanie zorganizować.
Ewentualnie po świętach nadrobimy.
Ale ogólnie to często się spotykacie tak prywatnie, czy po tak długim czasie spędzonym na treningach raczej już próbujecie od siebie odpocząć?
Ja myślę, że bardzo często się spotykamy.
Bardzo często.
Tak. Czy jak jakiś mecz leci, to widzimy się, potrafimy gdzieś wyjść na jedzenie. No, myślę, że często.
Ja mieszkałam...
W ostatnim czasie właśnie często się spotykałyśmy, żeby oglądać mecze naszej reprezentacji i kibicowałyśmy wspólnie.
Fajnie, każda coś zrobiła, przyniosła.
Tak.
U różnych osób się spotykałyśmy w ogóle.
No właśnie o to chciałem powiedzieć, bo to był dobry pretekst do takich towarzyskich spotkań. Mam na myśli te mecze reprezentacji Polski na Mistrzostwach Świata. To zakładam, że dopingowałyście wasze koleżanki wspólnie.
Bardzo mocno, tak. Wszystkie bez wyjątku.
I kto się najmocniej odpalał wtedy przed telewizorem kibicowsko?
Nie będę pokazywać palcem. <laughs>
Ja też nie.
Nie wiem.
Wiem, o czym mówicie.
<laughs> Ja nie wiem. Nie no, ale chyba wszystkie tak razem żyłyśmy i to, że mogłyśmy się spotkać w takiej nie na treningu, tylko właśnie gdzieś wieczorem posiedzieć, pogadać i zobaczyć to z innej perspektywy, no bo jak jesteśmy na treningu, to jednak jesteśmy w środku. A tak w telewizji Skomentować parę rzeczy. <laughs> Jak ty to zrobiłaś, czemu?
Wyrazić swoją opinię.
Także nie, no fajnie. Taka inna odskocznia trochę. Pomimo tego, że piłka ręczna.
No jasne. A w ogóle wasza szatnia żyje i to widać chociażby na materiałach, które czasami udaje nam się zaprezentować kibicom. I tutaj chyba trzeba podkreślić, to widać, że wy się chyba rzeczywiście lubicie i nie ma tu nic na pokaz.
Wydaje mi się, że tak, że w tym sezonie gdzieś tam wszystkie, no tak jak mówisz, spotykamy się razem. Ja na przykład u Pauli mieszkałam przez pierwsze 2 miesiące w tym sezonie i ogólnie myślałam, że nie da rady mieszkać z kimś i widzieć się z nim na treningu i non-stop, ale gdzieś tam żyjemy, jeszcze się nie pozabijałyśmy i nadal chętnie spędzamy razem czas, więc wydaje mi się, że ta atmosfera jest dobra i bez problemu co jakiś czas wychodzi jakaś inicjatywa, żeby się spotkać.
No i właśnie mimo tego, że drużyna przeszła dość dużą przebudowę, to szybko się zgrałyśmy. I na boisku, i właśnie poza boiskiem i naprawdę atmosfera jest super.
Chyba właśnie przez to, no. No też obóz w Spale, też byłyśmy wszystkie razem, 24 godziny na dobę i też tam wydaje mi się, że to odegrało dużą rolę, że się tak związałyśmy ze sobą.
Nawet kogoś jak mniej znałyśmy, to zaraz złapałyśmy kontakt i tak poznałyśmy się szybko strasznie, więc fajne.
Nawet to, że są starsze zawodniczki, młodsze, to w ogóle to nie ma wpływu na jakieś gorsze relacje między tymi osobami, naprawdę.
No nie ma podziału.
Wszystkie dogadujemy się super.
No Kasia na przykład my, nie? Ja młodsza, ty starsza.
Tak.
No właśnie, bo często tak bywa, że tworzą się w drużynach grupki takie, co jest stara gwardia i młode zawodniczki.
Dokładnie.
U was tego w ogóle nie widać.
Nie, u nas są doświadczone.
Tak, dokładnie.
Okej.
Ładnie to ujęłaś.
Znaczy tak, oczywiście nie zaglądamy nikomu w rzeczy.
I mniej <laughs> doświadczone.
Ale też się nie dzielimy, raczej żyjemy razem.
Nie, no tak, no nie ma problemu.
Tak myślę, że fajnie by było, gdyby kibice mogli was także nieco lepiej poznać z trochę innej strony. Dlatego chciałem zapytać, czy skupiacie się w tym momencie jedynie na piłce ręcznej, czy zajmujecie się czymś jeszcze? Mam na myśli cokolwiek.
Ja ostatnio namalowałam swój pierwszy obraz. 2 dni temu. To znaczy nie sama, ale namalowałam.
Wspaniale.
Ogólnie zrobiliśmy też produkcję koszulek z Pauliną. Malujemy sobie koszulki. Jedna taka jest szczególna w szatni, <laughs> gdzie wszystkie razem ją namalowałyśmy, więc to coś...
No dało się, myślę, zauważyć też na Instagramie u nas.
Tak, to właśnie to, co wyciekło, to jest nasza wspólna koszulka. Wspólnie ją robiłyśmy.
Ta koszulka to jest wasza...
Ta koszulka z tymi ręcami. Nie no, każda miała w niej udział i to jest taka nasza koszulka.
Okej, czyli rozumiem, że Dominika lubi się odpalić artystycznie. A co u was?
No ja oprócz tego, że piłka ręczna, to też studiuję. No w sumie Dominika też.
Ja
I
Ja
też.
Kasia też.
też.
No więc to też nam w sumie towarzyszy, a tak oprócz to nie wiem, czy coś takiego specjalnego. No, tak jak Dominika powiedziała, tu koszulki, tu aktywnie spędzamy czas. Ten nawet wolny, to raczej nie leżymy, tylko zawsze sobie znajdziemy jakieś zajęcie, żeby coś zrobić.
Fajnie jest tak. I spontanicznie dużo, dużo
Tak.
No ja podobnie jak Paula, studiuję też.
decyzji.
I w sumie to na tyle. <laughs> Nie jestem tak artystyczną duszą jak Dominika, co prawda.
Jak nie? A ty dłonie widziałaś pięknie.
No, to było nie tak.
To, że się dobrze czujecie razem w drużynie, to dobrze wiemy, a powiedzcie, jak się czujecie u nas w mieście.
Ja bardzo dobrze.
Super. Ja też.
W sensie, wydaje mi się, że Kielce, Lublin jest dosyć podobnym miastem. No, Lublin jest większy, ale jeśli chodzi o klimat i w ogóle takiego miasteczka, to ja się czuję bardzo dobrze. Szybko się tu zaaklimatyzowałam.
No wydaje mi się, że Lublin to jest fajne miasto. Niczego tutaj nie brakuje, także naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Mi się bardzo podoba osobiście.
No mi też się podoba, tak.
Jest co porobić, jak nie trenujemy.
I lubię bardzo spacerować, więc Stare Miasto jak najbardziej na plus.
Chyba nie przesadzę, mówiąc, że w MKS-ie jest taka rodzinna atmosfera. No i myślę, że też można powiedzieć, że częścią tej rodziny są kibice, na których zawsze możecie liczyć.
No zdecydowanie tak.
Bez wątpienia możemy powiedzieć, że lubelscy kibice są najlepszymi kibicami w Polsce. Moim skromnym zdaniem.
Myślę, że na żadnej hali nie spotyka się czegoś takiego w kobiecej piłce, no bo wiadomo, męska jest zupełnie inną bajką, ale w kobiecej piłce myślę, że nikt im nie
Nie ma takiego klimatu, no.
Nie dorówna.
może dorównać, no.
Bo MKS nie jest jedynym zespołem, który miałyście okazję już w życiu swoim sportowym reprezentować i ta atmosfera w tej naszej biało-zielonej szatni jest rzeczywiście wyjątkowa, czy w tych poprzednich drużynach było podobnie?
W Lublinie atmosfera jest wyjątkowa. Na pewno. Kibice naprawdę robią tutaj wielkie wow. Myślę, że nawet samo to, jak nasi kibice jeżdżą za nami na mecze wyjazdowe na przykład do Elbląga, gdzie to jest naprawdę kawał drogi, to naprawdę pokazuje, jak ci kibice kochają nas i naszą dyscyplinę i nas wspierają.
Są z nami.
A jeśli chodzi o atmosferę w szatni? Bo tu chyba też jest wyjątkowa dosyć sytuacja. Mam wrażenie, że dawno nie widziałem drużyny, która tak się bardzo wzajemnie dziewczyny się lubią.
No jest wesoło w szatni, tak.
My się bardzo lubimy.
Jest zawsze wesoło w szatni. Nie ma tak, że wchodzimy i nic się nie dzieje, tylko coś zawsze ktoś powie, jest coś śmiesznego, coś powspominamy, czy nawet poprzedni trening i no zawsze się coś dzieje po prostu.
Jest wesoło, ale też kiedy trzeba powiedzieć stop i wziąć się do roboty czy coś.
Nawet jak jest... Idziemy na trening, wychodzimy, tak jakby odcinamy się.
No właśnie, właśnie o to chciałem spytać, bo kibice na pewno są ciekawi waszych tych towarzyskich ról w szatni.
Tak, to
Kto jest takim drużynowym, nazwijmy to śmieszkiem, który prankuje pozostałych zawodniczki, jest takim liderem drużynowej szydery.
nie będę pokazywać palcem.
No właśnie, mam swoje podejrzenia.
No jest to na pewno Dominika.
Dlaczego? Nie, no ja po prostu
No wypowiedz się, Dominika.
Jak coś się wyda...
uważam, że jak tam właśnie gdzieś idziemy, idę na trening, wchodzę do szatni, to nie wiem, jestem taką pozytywną osobą według mnie. I lubię zarażać gdzieś tam, powygłupiać się, mam też dystans sama do siebie, więc lubię się śmiać też z siebie. Jeśli ktoś poprawia komuś humor tym, to To mi jest też lepiej i gdzieś tam, nie wiem, zarażam chyba tym. No i pośmieszkować też lubię, co nie?
No właśnie, Dominika lubi wkręcać swoje koleżanki. Myślę, że możemy tutaj zdradzić, że przedturniejowa rozmowa z Martą Gangą jest wynikiem takiego właśnie pranku twojego autorstwa.
Nie, po prostu wiem, że Marta była dosyć zajęta przed tymi mistrzostwami i te telefony do niej naprawdę się urywały, a że ja miałam numer, to po prostu, no, ty mnie poprosiłeś, tak?
No jasne. Tak, tak.
<laughs> Że potrzebuję nagrać wywiad i wywiad się ukazał, tak?
No ale ogólnie jak komuś coś zginie w szatni, but czy coś, to pierwszy, kto jest podejrzany, to Dominika.
I tego, nie wiem dlaczego ja. Nie wiem dlaczego ja.
Też nie mam pojęcia dlaczego.
No, a i zawsze to są bezpodstawne oczywiście oskarżenia.
Tak.
Tak.
Nie, no bo nie wiem, tak się utarło po prostu chyba, nie wiem. Może raz coś zrobiłam i się utarło, ale
Taką opinię sobie wyrobiłaś już na coś.
przykleiło się, no. Kiedyś coś gdzieś, ale no nie.
A idąc w drugą stronę, zapytam, kto w takim razie najmocniej tonuje te nastroje, stawia drużynę do pionu, ściąga zespół na ziemię, żeby potraktować te pewne rzeczy poważnie. No bo i takie rzeczy, takie osoby są w drużynie bardzo ważne.
Znaczy wydaje mi się, że my mamy też taką świadomość, że właśnie wiemy, gdzie powiedzieć stop.
Mhm.
Ale takim głosem rozsądku, jakbym miała powiedzieć, to myślę, że Wera Gawlik.
Też tak myślę.
Mhm.
Że pani kapitan i tak jak widzi, że coś gdzieś idzie, to potrafi powiedzieć, ej dziewczyny, okej, stop, no.
Wera. Stop.
No i też Marta czasami w sumie też, no.
Tak, Marta też, no.
No tak myślałem właśnie, że...
No raczej te doświadczone zawodniczki bardziej.
Mhm. Wiadomo, że ta atmosfera w zespole jest bardzo ważna, ale to ma też swoje przełożenie na to, jak się rozumiecie na boisku.
Mi się wydaje, że bardzo dużo ma to znaczenie, że gdzieś tam wspólne treningi, wyczucie tego tempa, zgrania ze sobą też, ale właśnie to, jak się dogadujemy, też ma przełożenie na to.
Myślę, że też daje to taki spokój nam, że nawet jeżeli komuś na przykład nie idzie, no to może na pewno może liczyć na wsparcie od drugiej osoby, więc to na pewno tak.
Jak? No, gdzieś tam spojrzysz na ławkę i widzisz, że wszyscy są z tobą, czy jak rzucisz bramkę, oczywiście wszyscy się cieszą, ale czasami zrobisz błąd i gdzieś tam dawaj, dawaj. I to jest fajne właśnie, że z tego też czerpiemy taką dodatkową motywację na boisku.
No i widzicie po koleżankach, że która już chce z wami zagrać akcję, która się cofa. Która...
Tak gdzieś tam jedno oko, czy tam coś, jedno słowo i wiemy o co chodzi.
Mhm. Dzięki temu, że tak dobrze czujecie się we własnym towarzystwie, myślę, że też łatwiej znieść trudy dalekich wyjazdów, bo było ich też ostatnio sporo. Coś mi się wydaje, że u was to jest wesoły autokar.
To znaczy próbujemy sobie jakoś rozplanować tą podróż.
To różnie.
Jechałyśmy w wakacje, byliśmy gdzie na turnieju w Czechach.
W Czechach. Mhm.
Zrobiliśmy sobie kino, więc dało się. Gdzieś tam ta podróż była długa, ale znalazliśmy na to patent, był rzutnik, był głośnik, był ekran, także wszystko było super i gdzieś tam próbujemy, czy to gramy w jakieś gry, oglądamy filmy, czy
No ale oprócz tego też dużo rozmawiamy, żartujemy ze sobą, bo tego to myślę, że jest najwięcej w autokarze.
robimy koncerty też
Tak.
Też.
czasami.
Też śpimy.
I śpimy, no.
Czytamy książki.
Nie, no jest tak czasami, że jest cisza, że każda gdzieś tam się położy, ale jest to jakoś zbalansowane.
Coś trudno mi sobie to wyobrazić, tą ciszę. O co chodziło z tymi leginsami? Powiedzcie mi, bo mnie zżera ciekawość.
No ogólnie jest tak, że czasami jest ciężko, tak? Nie ma na wypłatę, nie ma wypłaty i przychodzimy na treningi w rozdartych leginsach, prawda?
Nie mamy wypłatę.
Gdzieś tam poszła już dziurka, no ale że nie ma, to trzeba ciułać w tym, co jest. No i po prostu dbamy o siebie, żeby drugi raz nie nałożyć ich już. No i jak jest mała dziurka, trzeba zrobić większą, żeby już wylądował w koszu, a nie, żeby przyjść jeszcze raz, co nie, przez pomyłkę.
Okej. O, jak dobrze, że w drużynie są takie osoby, które dbają o to, żeby to odzienie wyglądało, prawda, odpowiednio.
Tak, tak. O nasz wygląd, tak, żeby się prezentować, tak.
To też jest bardzo ważne. Prezentować.
Mhm.
Skoro już byliśmy przy temacie tych wyjazdów, to niedługo czeka Was kolejny daleki wyjazd. Dodajmy, że to wyjazd na niezwykle ważny mecz w kontekście walki o mistrzostwo. Czekacie już na to spotkanie z Zagłębiem Lubin?
Myślę, że
Czekamy. Myślę, że każda z nas nie może się doczekać. Tym bardziej, że no, wszyscy pamiętamy, jaki był ostatni wynik meczu z Zagłębiem, także na pewno każdy ma teraz duże oczekiwania wobec nas, jak my same mamy duże oczekiwania. No i nie możemy się doczekać.
Myślę, że chcemy podtrzymać tą dobrą passę i
i teraz dodatkowo jest ta przerwa, więc długo nie grałyśmy, gdzieś tam czeka się na ten pierwszy mecz, w dodatku będzie to taki mecz, więc no, chyba nic lepszego na początek rundy nie mogło nam, na początek tej
Przerwy.
Roku.
o roku, <laughs> może być roku, tak.
No, trudno sobie wyobrazić lepsze wejście w rok niż ze zwycięstwem z Zagłębiem Lubin. Zwycięstwa z pewnością pomagają w budowaniu dobrych relacji w zespole. Jak to Was wygląda po porażkach? No nie było ich wiele, ale jednak. Która z Was jest taką pierwszą zawodniczką, która mówi w szatni, że koniec rozpamiętywania przegranej i trzeba patrzeć na kolejne wyzwania?
ja myślę, że Kinia Achruk.
Kinia, Marta i Wera, mi się wydaje.
No, tak, tak.
No też takie najstarsze. Trenerka wydaje mi się, że też tak nam powie, co mam powiedzieć, ale gdzieś zamykamy później ten mecz i staramy się, wiadomo, że gramy dosyć często. Tą jesień zagrałyśmy co 3 dni, pewne okresy, więc miałyśmy tych meczy sporo i gdzieś tam trzeba było się odciąć dosyć szybko po przegranym meczu, żeby przygotować się do kolejnego.
No tak jak mówię, tych spotkań nie było wiele, właściwie to możemy tylko mówić o tym odpadnięciu z europejskich pucharów, tak? Bo wtedy na pewno wiele z Was to zniosło, bo to jednak stres.
Wtedy też była ta przerwa, bo akurat to był nasz ostatni mecz, więc myślę, że to też inaczej każdy gdzieś tam, mi na przykład to dłużej siedziało w głowie,
Mhm.
niż wydaje mi się, gdybyśmy grały za 3 czy za tydzień mecz kolejny.
Mhm. Mamy nadzieję oczywiście, że takich chwil będzie jak najmniej i wspólnie będziemy cieszyć się z kolejnych wygranych MKS-u. I ja dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą rozmowę. Naszymi gośćmi była Paulina Wdowiak, Dominika Więckowska i Kasia Portasińska. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.
Dziękujemy
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
bardzo.